Dzisiejszy program Omiń Korki z ważnego wydarzenia komunikacyjnego w Krakowie, mianowicie z otwarcia ulicy Franciszkańskiej. Remont trwał tutaj 4 miesiące, od lipca. I co przez ten czas zostało tutaj zrobione?
Przede wszystkim zmieniliśmy torowisko i jezdnię. Teraz tu będzie ciszej, ciszej z korzyścią tak dla pasażerów, którzy będzie się podróżowało tramwajami wygodniej, jak i dla okolicznych i mieszkańców, i zabytków. Dzięki nowej nawierzchni, dzięki nowej konstrukcji torowiska tramwaje będą przejeżdżały prawie że bezdźwięcznie. Tramwaje zaczną tędy jeździć regularnie już od wtorku.
Dlaczego dopiero od wtorku?
A bo wcześniej mamy Wszystkich Świętych i tramwaje kursują nieco inaczej.
Czy we Wszystkich Świętych tramwaje będą jeździć jakimiś specjalnymi trasami?
Tak, specjalnie na to święto uruchomiliśmy 6 dodatkowych linii tramwajowych i 10 autobusowych, których zadaniem będzie dowieźć pasażerów na krakowskie cmentarze.
Czy komunikacja będzie jeździć częściej?
Dużo częściej niż normalnie. Więcej szczegółowych informacji można znaleźć na stronie www.zikit.krakow.pl.
We Wszystkich Świętych koło cmentarza Rakowickiego zostaną zamknięte dwie ulice, Rakowicka i Prandoty. Natomiast Aleja Beliny Prażmowskiego zamieni się w parking. Radzimy omijać Rondo Mogilskie oraz ulice Brodowicza i Olszyny. Tutaj nowy tramwaj jest już przyszykowany. On pojedzie na Salwator, czyli w okolice cmentarza salwatorskiego. No ale na pewno znajdą się tacy, którzy będą chcieli podjechać w okolice cmentarzy samochodem, co oczywiście odradzamy. No ale jakie są rady dla kierowców, którzy chcą wybrać się w ten dzień autem?
Jeżeli już koniecznie muszą podjechać na cmentarz samochodem, jeżeli nie mogą zrobić tak, żeby zatrzymać się gdzieś dalej od cmentarza, siąść do komunikacji miejskiej i podjechać naprawdę najbliżej cmentarza, jak to jest możliwe. Oczywiście mogą dojechać samochodem w miarę w pobliżu cmentarzy. Nie będzie na pewno można zaparkować pod samą bramą.
Cmentarz Batowicki. Tutaj zamknięta dla ruchu zostanie ulica Powstańców, natomiast ulica Strzelców stanie się jednokierunkowa do Ronda Barei. Korków można się spodziewać na Alei 29 listopada i na ulicy Dobrego Pasterza.
Należy pamiętać o tym, że zostaje zmieniona organizacja ruchu w rejonie cmentarzy. Inaczej będziemy parkować, inaczej będzie poprowadzony ruch. Niektóre ulice będą jednokierunkowe, niektóre będą wyłączone z ruchu.
Przy cmentarzu Grębałowskim zamknięta zostanie ulica Darwina, a Kocmyrzowską będzie można jechać tylko w kierunku Proszowic. We Wszystkich Świętych będzie to ulica jednokierunkowa. W okolice cmentarza dojedziemy, ale nie bez problemów. Korki na ulicy Kocmyrzowskiej są pewne.
Każdy cmentarz to inna specyfika, inne rozwiązania. One są mniej więcej zbliżone do tych rozwiązań, z którymi mieliśmy do czynienia w latach ubiegłych, więc zachęcamy przede wszystkim nie jechać na cmentarz samochodem, jeżeli już, to przestrzegać tymczasowego oznakowania ruchu, nie jeździć na pamięć i stosować się do zaleceń służb porządkowych.
Czyli można się spodziewać nowego oznakowania.
Tak, to nowe oznakowanie będzie obowiązywało do końca 1 listopada.